Siemano. No i co? Mamy niedzielny, piękny poranek. Lecimy. Tak jak wczoraj mówiłem, lecimy za pewnym sprzętem. Za chwilę dowiecie się jakim. Tylko muszę wziąć wkręty, muszę wziąć wkrętarkę, muszę zamknąć garaż. Aha. Już zamknąłem? Muszę chwilę poczekać. No i co? Dzisiaj to pewnie będzie krótko, bo jest niedziela. Czas dla rodziny. I myślę, że dowam wam to do dnia wczorajszego. Kurwa. Pilot w busie. Nie chce się zamykać. Dobra, wkręty mam. Idziemy po wkrętarkę i lecimy. Na miejscu dowiecie się, co to jest, jak to wygląda. Czekajcie, wodę zostawię. No. Mam nadzieję, że wam się spodoba. I że szybko kupicie oczywiście, nie? No jak tam? W niedzielny poranek. Smali trochę, czy nie? Bo u mnie, jak wczoraj widzieliście, nic. Już od bardzo długiego czasu. No i znowu te nieszczęsne baterie podpiąć. O, jest. Dobra, zamykamy. Kurwa. O. No i co? Dobra, o, ale słońce wali w oczy. Widzimy się na miejscu. W ostatnim momencie przypomniałem sobie, że portfela nie wziąłem. Byśmy pojechali kupować. Na zeszyt trzeba by było. No jeszcze kurwa lepiej, bo portfel w domu, nie? No co? Niedziela, rano. Można. Każdemu się może przytrafić, nawet najlepszym. Dobra, włączę się na miejscu.
Morgen meestal bewolkt, heel af en toe wat zon en het blijft droog, ook bij 16 graden.
En het is rustig op de Vlaamse snelwegen. Slechts één file van langer dan 5 minuten. Dat is op de Brusselse ring, op de binnenring. Je moet daar 10 minuten bij tellen tussen Wezembeek-Oppem en Tervuren.
Gdzie jest zielone?
Jana de Wilde. De laatste zondag van oktober staat in positie. Het is aan jou om het startschot te geven. Een heel erg goedemorgen, lieve vrienden. En welkom.
Tu mamy szpital. Nie psychiatryczny, jakby się mogło wydawać. No, a z Delta Roeselare jest skurczybyk duży. Możemy się pochwalić, byliśmy nawet w środku. Mały pit stop. Znaczy szybki pit stop, bo już klient się bardzo niecierpliwi, ale wczoraj tutaj byliśmy. Znacie? No, wziąć jakieś ciastko na niedzielę i jedziemy. No i lipa. Klient nie poczekał, pojechał w cholerę i nie wiadomo, o której wróci. Tak więc i my wracamy do domu i za co się bierzemy? Za obiad. Popatrzymy, bo może Simon na ryby przyjechał. On jest ogółem wędkarzem. Nie ma go. Ale siedzi sporo ludzi. Ładna pogoda. No co? Wyschło. Wróciliśmy do domu. Idziemy się, bierzemy za obiad i najprawdopodobniej później jesteśmy, znaczy jesteśmy ogółem umówieni w innym miejscu całkowicie. Teraz chłop nie może, ale to może i lepiej. Po południu pojedziemy. O, dzięki. Po południu pojedziemy i spróbujemy coś tam jeszcze dzisiaj kupić. No bo niedziela, jak się nic nie kupi, to jest nie niedziela, od razu mówię. Handel, pamiętajcie, że najlepszy w niedzielę. Lepszego nie ma. A jednak jedziemy. Jeszcze ten dzień się nie skończył. Jak mówiłem, handel to tylko w niedzielę. Dotrzymuję słowa. Jedziemy, zobaczymy, czy się uda. Czy tym razem też pocałujemy klamkę. Jesteśmy w stałym kontakcie. Dobrze, że nie za nami.
Gala boksu się dzisiaj tutaj odbywa. Jesteśmy na miejscu. Przedstawiam wam taką oto przyczepkę. Jest bardzo ładna. Jest wszystko prawie nowe. Od spodu wygląda też bardzo ładnie. Tam kostki tutaj brakuje. Jest wyszlifowane, jest pospawane. Jest wszystko w porządku, ale jest problem, bo to jest samoróbka. I niestety, ale nie możemy jej...
I have, but this is from another one.
A, to zmienia postać rzeczy.
This not from this.
To już zmieniło postać rzeczy, ponieważ najwidoczniej chyba możemy ją jednak kupić. Zaraz się włączę jeszcze raz. A jednak nie jesteśmy w stanie jej kupić. Jest bardzo ładna, ale niestety jest pewna bolączka, o której nawet może nie będę wspominał. Tak więc co? No lecimy dalej. Jedyny plus tego wszystkiego jest taki, że to jest bardzo ładnie. Zaraz chyba dojedziemy do tej areny. Tam jest, ona robi robotę jak, nie wiem. O, mają co myć. Jest tych okien. A, guzik, przelecimy koło areny pod spodem. No, nic z tego. Chociaż, o, blisko jesteśmy, no. No, tak więc co? Co wam będę ukrywał? Przyjechaliśmy, przejechaliśmy się 50 km w jedną stronę i okazało się, że co? Nie ma kwitów. Nie ma kwitów, nie ma numerów, jest jakaś tabliczka znamionowa jeszcze, co lepsze, nie z tej przyczepki, gdzie jest tona 200 ładowności, no niestety. Myślałem, że coś z tego będzie, ale warta by była, ale nie tych pieniędzy. Lecimy do domu. Musieliśmy zjechać na chwilę, bo powiem wam, że coś mi się spodobało. Patrzcie. Patrzcie na to. Ale jest kurwa długi, ładny. Aby ceny wam nie mogę pokazać, jak będzie.
No w środku standardowo jak tutaj do poczyszczenia, nie? Oponki, a oponki takie, no. No. Z 18, nie, to nie jest, to chyba to nie jest rok, nie? To by byłby rok? Nie. W nowej budzie już. Kartki nie ma, trzeba by było dzwonić. Który to rok jest? Szósty, dziewiąty, szósty. Czyli nie wiadomo. Rok nieznany. No opony ma takie sobie. No, można powiedzieć, że nie ma opon. 21 tydzień szóstego roku. Nie, to nie, na pewno nie. To nie jest szósty rok. O, daksik. Fajne, podobają mi się. W sumie to mam jednego na sprzedaż. Zobaczmy jeszcze tutaj rok. Szósty i szósty, czyli tamta szybka mała coś było tam rzeźbione. Czyli 16. Nie 16. Zazwyczaj jak to jest, jak jest na szybach szósty, to siódmy w dowodzie, tak? Czyli 17 byłby. Tu coś się dzieje. O kurwa, strzelony jest. On tu dostał coś, szpachla, co to wyłazi? No fajny jest, fajny, naprawdę fajny. Dobra, nic. Wynajdę numer i może się skontaktuję, zobaczę jeszcze. Tam w sumie oprócz tych opon i tego strzału to cały niepoobijane. Zobaczymy. Lecimy dalej. Tak więc jeżeli chodzi o handle, dzisiaj dzień jest zakończony. Jednak nie podważam swoich słów tych poprzednich, co mówiłem, że handel w niedzielę jest najlepszy. Nic nie kupiliśmy, ale jedziemy jeszcze w jedno miejsce, ale to już relaks. Wystarczy na dzisiaj tego oglądania, jeżdżenia. Ogółem to tutaj, gdzie jesteśmy, zazwyczaj jest pusto, spokojnie, nie ma ludzi. A dzisiaj samochodu nie ma gdzie zaparkować. Taki relaks. W ciszy, w głuszy. O. Ludzi, ale docieramy. Jest pięknie tutaj. Tylko błoto, ale to. A i śmierdzi mułem w sumie. Tak jest pięknie. No, tu już jest troszkę lepiej.
Tam kaczki normalnie pływają. Mało jest takich miejsc, co prawda, w Belgii, ale zdarzają się. Jest ładnie. Ale ptaszników. I takim akcentem żegnam się w to piękne niedzielne popołudnie. Życzę Wam udanego wieczoru, jeszcze bardziej udanego tygodnia. I co, zapraszam do subskrypcji kanału, zostawienia łapy, żeby być na bieżąco. Oczywiście komentowania. I co, widzimy się już w następnym odcinku. Nara!